Dzień dobry. Witam serdecznie wszystkie osoby zainteresowane czytaniami tarota na miesiąc wrzesień. W tym miesiącu nie będzie krzyża celtyckiego, ale myślę, że każdy z Was znajdzie tutaj jakąś inspirację na ten miesiąc dla siebie. Chciałam podziękować wszystkim osobom, które zamieściły komentarz, które zostawiły łapkę w górę, za wszelkie subskrypcje, za wszelką formę kontaktu ze mną, czy to mailową, czy to właśnie poprzez umieszczenie wpisu tutaj na YouTubie. Bardzo serdecznie Wam wszystkim za to dziękuję. Jest mi bardzo miło z tego powodu. Na wszystkim osobom, które w miesiącu wrześniu <laughs> będą obchodziły urodziny, składam najserdeczniejsze życzenia zadowolenia, zadowolenia z siebie, ze swoich wyborów, a ze swojej pracy, z tego, jak tworzycie swoje życie. A teraz, nie przedłużając, zapraszam do czytania. Dzień dobry. Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku wagi na czytaniu na miesiąc wrzesień. Wciągamy energię przewodnią. Cóż to będzie? Karta Słońca. Super. To jest sukces, to jest radość, to jest ciepło, życzliwość, spełnienie. Wszystko, wszystko co najlepsze. To jest optymizm, to jest witalność, to jest wszelkiego rodzaju, słuchajcie, pomyślność i powodzenie też, tak? Bez słońca nie ma przecież życia. Dobrze, zobaczmy teraz działania Wasze w tym miesiącu. Bardzo stabilne, dążące do stabilizacji finansowej. Emocje, finanse i praca. Co do Was idzie z otoczenia? Wy, Wasza energia i karta rada.
Myślę, że Wasze działania w tym miesiącu będą ukierunkowane na zapewnienie sobie bezpieczeństwa. To są takie, no będzie cechowała Was obowiązkowość, nie wiem, odpowiedzialność, pracowitość, tak? Ale Królowa Denarów to taka bardzo oddana kobieta, bardzo opiekuńcza, pełna ciepła. Kobieta, która potrafi zapewnić byt i bezpieczeństwo najbliższym. I nie, nie przychodzi jej to z trudem, tak? Ona potrafi gospodarować materią. Ona zdobyła doświadczenie w gospodarowaniu tą materią, dlatego nie przychodzi jej to, nie ma w tym dla niej żadnej trudności. Tylko proszę pamiętać, że Królowa Denarów to mała cesarzowa, a cesarzowa to kobieta, która zna swoją wartość i kobieta, która przede wszystkim zaspokaja swoje potrzeby. Dopiero wówczas, kiedy zaspokoi swoje potrzeby, obdarowuje, że tak powiem, i zajmuje się innymi. Bo ona jest na tyle mądra, że wie, że jak sama nie będzie pełna, to nie będzie miała czym się dzielić. Emocje. Jakiś mm, trudniejszy okres za wami, albo za dużo, nie wiem, obowiązków, albo za dużo, albo będziecie musieli, nie wiem, e, mm, za dużo opieki e, dawać komuś. No, zaczyna się rok szkolny, więc to też jest dość wymagający okres, prawda? Ale warto by zwrócić uwagę przy tej dziesiątce buław, czy nie można podzielić na przykład obowiązków na podzielić obowiązków w domu na wszystkich członków rodziny, a nie zbierać, a nie robić wszystko samemu. Dziesiątka buław to też taki moment, kiedy my sami czasem za dużo od siebie wymagamy, za dużo sami sobie nakładamy pracy i obowiązków, za Zbyt dużą odpowiedzialność za coś bierzemy. To jest tak, jakbyśmy troszkę potrzebowali odetchnąć emocjonalnie. Tylko dziesiątka to jest zakończenie pewnego okresu, tak? Pewnego cyklu. A karta rada dla Was jest As buław, czyli jak gdyby ten już nowy cykl, nowe działanie, nowe pomysły, jakby lada moment już są za rogiem, <laughs> tak? Więc lada moment będą, jakbyście już mieli się szykować do tego. Praca, finanse, dużo się powinno dziać. Tu jest przy rycerzu mieczy, jest szybkość, jest pęd taki. To jest mm, taka siła woli. W pracy myślę, że albo od Was będzie, będą wymagane takie zdecydowane, szybkie, odważne decyzje. Być może będziecie musieli podejmować takie szybkie decyzje, ale to też jest taka gotowość do zmagań umysłowych, tak? Na pewno cechować Was będzie taki bardzo wysoki potencjał intelektualny lub co niektórzy z Was mogą być na progu kariery i wtedy jest taki pęd, tak? Ku nowemu. Ale to też, słuchajcie, jest taka energia, w której bierze się udział czasami w takich debatach, takich słownych, gdzie trzeba się popisać, wiecie, wiedzą, tak? Gdzie jest taka intensywna wymiana komunikacji. A na pewno jest to bardzo silna, odważna i zdecydowana energia, choć czasem e, brak tutaj jest takiej mm, cierpliwości i e, wytrwałości. E, jeśli chodzi o mm, materię, e, uważałabym na e, szybkość w działaniu, typu e, za szybko puściłam przelew na przykład i poszedł nie tam, gdzie trzeba. E, Uważność, tak? Troszkę uważności.
Ale jest to niesamowicie skuteczna energia, jeśli chodzi o osiąganie celu. Bo rycerz mieczy to jest, słuchajcie, ktoś, kto ma... On zawsze jest pokazywany ten rycerz w hełmie i zazwyczaj ma ten hełm zamknięty, on ma ograniczone pole widzenia, on widzi tylko cel i nie widzi tego, co niszczy i tratuje po drodze. Niesamowita skuteczność. Energia, która idzie do Was z otoczenia, bardzo wymagająca, powiedziałabym. To jest taka czasami energia przebiegłości. Zalecana jest tutaj przede wszystkim ostrożność. Dobrze by było jeszcze raz przyjrzeć się niektórym sytuacjom, tak? Bo coś mogło zostać przeoczone i czasem może się okazać, że walka, która jest od Was wymagana, jest zupełnie zbyteczna. Nie, nie ma o co walczyć, tak? Jest tutaj takie, taka nieczysta gra, taka czasem, wiecie, jakby sytuacja miewała dwie strony medalu i um, dobrze jest zachować y, czujność na to, co przychodzi z, z zewnątrz. Wy natomiast jesteście w energii królowej y, buław. Jest to energia działająca, jest to energia, która jest bardzo aktywna, pełna charyzmy, pełna energii. Myślę, że jak gdyby odpuszczacie może troszkę sprawy emocjonalne w tym miesiącu, natomiast skupiacie się na pracy, finansach, bo tu jest taka ekspansja, taka chęć zdobycia, taka no, pracowitość, niezależność, taki chęć życia, tak? O, tu jest bardzo dużo inicjatywy, zdecydowania. Tu jest też kobieta, królowa buław, to kobieta bardzo przedsiębiorcza. To jest kobieta, która wie, czego chce i wie, jak to zdobyć. Więc macie w tym miesiącu taką e, siłę w sobie.
Rada? Zacznij coś nowego. Bo wiecie, w momencie, kiedy zaczynamy coś nowego, to mamy chęć i zapał, a tu w pracy, w finansach macie niesamowity pęd, niesamowitą taką szybkość w działaniu. To jest tak, jakbyście wykorzystali sytuację w odpowiednim momencie, coś, nie wiem, podpisali, coś zaproponowali. To jest, jakbyście mieli niesamowitą lotność umysłów. To jest mnóstwo pomysłów i to świetnych pomysłów. Pomysłów, na które, do których dodatkowo macie coś takiego, że wiecie, jak je zrealizować, jak do tego dojść, tak? Jak czerpać zyski z tych pomysłów. Dobra, jeszcze karta przesłania anielskiego. Uwolnij się i poddaj się. Obdarzamy Cię błogosławieństwem naszej prawdziwej, promiennej, przepraszam, miłości. Wyciągnij ręce i uwolnij się od wyzwań, których dotąd trzymałeś się tak kurczowo. Otwórz serce i przyjmij naszą miłość i pomoc. Uwolnij się i idź, działaj, wymyślaj, droga Wago. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.